Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale i dziś zapraszam Was na kolejny filmik o aukcjach ukrytych z AliExpress. Dotarło do mnie kilka fajnych rzeczy i pokażę Wam dziś, jak te rzeczy wyglądają i jaka jest moja opinia na ich temat. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Na początek zacznijmy od męskich bokserek Calvina Kleina, które do mnie dotarły kilka dni temu. Rozpakuję Wam i pokażę, jak te bokserki wyglądają. Jeżeli chodzi o cenę tych bokserek, płaciłam nieco ponad 13 zł za jedną parę. To jest pierwszy wzór. Natomiast drugi wzór wygląda w ten sposób. Jeżeli chodzi o samo wykonanie i materiał, to spodziewałam się, że będzie on jednak troszeczkę fajniejszy, ponieważ jeżeli chodzi o ten materiał, jest on cienki, ale jest on dość śliski, jednak bardzo przyjemny w dotyku. Nie wiem, jak będzie z użytkowaniem tych bokserek. Mam nadzieję, że będą one bardzo fajne i dobrze się będą nosić. Jeżeli chodzi o sam pas, jest on wykonany bardzo fajnie. Napis jest wyszywany, więc nie powinno być problemu, że będzie się tutaj coś działo, ponieważ zamawiałam już tego typu bokserki z aukcji ukrytych, jeżeli chodzi o Calvina Kleina, i naprawdę noszą się bardzo fajnie i nic się z nimi po praniu nie dzieje. Jednak w poprzednich tych bokserkach, które zamawiałam, był nieco inny materiał. Tak jak Wam mówię, ten jest dość cienki i dość śliski, ale przyjemny w dotyku i fajnie się naciąga. Mam nadzieję, że będą one naprawdę bardzo fajne. To jest pierwszy wzór, który do mnie dotarł, i drugi wzór wygląda w ten sposób. Drugą rzeczą, która do mnie dotarła z aukcji ukrytych, jest to zegarek Calvina Kleina, który mogliście już zobaczyć w innym kolorze na moim filmiku. Tym razem zamówiłam kolor złoty z tarczą w panterkę. Jeżeli chodzi o cenę, cena się nie zmienia, są to granice 20-20 paru złotych. Logowany jest z przodu oraz z tyłu na tarczy.
Powiem Wam, że już jakiś czas temu zastanawiałam się nad zakupem tego wzoru, ponieważ mam kolor srebrny z różowym. Użytkuję go naprawdę bardzo często i jestem mega zadowolona z tych zegarków, ponieważ nic się z nimi nie dzieje. Mam nadzieję, że jeżeli chodzi o ten kolor złoty, też będzie on się bardzo fajnie nosił i nic nie będzie się z niego ścierało. Ja za chwileczkę Wam pokażę, jak ten zegarek prezentuje się na ręce, żebyście sobie mogli dokładnie z bliska go zobaczyć. Kolejną rzeczą, która do mnie dotarła, są to popularne koszulki z napisem Tommy Jeans. Tym razem mam tutaj koszulkę w wersji dziecięcej i pokażę Wam, jak ta koszulka wygląda. Jeżeli chodzi o rozmiar tej koszulki, jest to koszulka w najmniejszym rozmiarze, jaka ona była dostępna u sprzedawcy i na metce mamy XXS i była to rozmiarówka podana na 100 i powiem Wam, że zgadza się to, co było podane w tabeli sprzedawcy. Jeżeli chodzi o cenę tej koszulki, płaciłam za nią 50 zł. Jeżeli chodzi o sam materiał, jest gdzieś tutaj metka, na pewno jest metka.
I na metce mamy napisane, że jest to 100% bawełny. I powiem Wam, że ja się z tym zgodzę, że jest to koszulka bawełniana, bo naprawdę jest świetnie wykonana. Nie mam się tutaj do czego naprawdę przyczepić, jeżeli chodzi o sam materiał. Materiał się jakoś bardzo nie naciąga, minimalnie. I jeżeli chodzi o sam napis, jest to taka grubsza naprasowanka i mam nadzieję, że nic z tą naprasowanką nie będzie się po praniu działo. Ja zamówiłam ją dla dziecka, które ma 92 cm i mamy naprawdę spory zapas, więc myślę, że faktycznie ta koszulka wypada tak na 100. Jestem bardzo zadowolona z tego zakupu i jeżeli bym spotkała jeszcze raz taką aukcję z takimi koszulkami, myślę, że na pewno zamówiłabym jeszcze jakiś inny wzór. Tak ta koszulka się prezentuje. Jest naprawdę bardzo fajnie wykonana. Kochani, czwartą i ostatnią rzeczą, która do mnie dotarła z aukcji ukrytych, są to buty Adidas Superstar. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o same buty, to byłam nastawiona bardzo średnio do nich, ponieważ po pierwsze nie są one do końca w moim stylu, po drugie wydawały mi się one na wszystkich zdjęciach, które oglądałam, strasznie takie duże. Miałam wrażenie, że jeżeli nałożę na moją stopę, która jest też dość szeroka, będą one wyglądały na takie bardzo obszerne buty i że nie będzie to do końca wyglądało fajnie. Jednak poszukałam trochę tych aukcji, poczytałam opinie osób, które już zamawiały te buty i postanowiłam się na nie skusić. Jeżeli chodzi o cenę, płaciłam za nie niecałe 80 zł, więc postanowiłam jak za taką cenę zaryzykować. Stwierdziłam, że albo przyjdzie but, który będzie naprawdę bardzo fajny, albo będzie on po prostu do niczego i nie będzie aż tak bardzo szkoda mi tych pieniędzy, ponieważ tak jak Wam mówię, cena nie była aż taka wysoka, kosztowały niecałe 80 zł. Jeżeli chodzi o rozmiar, z rozmiarem trafiłam idealnie. Po prostu zamówiłam buty w rozmiarze takim, jak noszę na co dzień, czyli 38, wkładka 24,5 cm. I faktycznie te buty w takim rozmiarze, wkładka ma dokładnie 24,5 cm. Przejdźmy teraz do wykonania tych butów. Jeżeli chodzi o samo wykonanie, to ja naprawdę nie mam się tutaj do czego przyczepić. Nie mam tych butów oryginalnych, więc nie mam takiego stuprocentowego porównania, jak wyglądają te oryginalne buty i czym Te logowane różnią się od tych oryginalnych. Ja jednak uważam, że jak za taką cenę są one naprawdę bardzo dobrze wykonane. Tutaj, jeżeli mam się przyczepić oczywiście, to możemy zobaczyć, że wystają takie delikatne niteczki w miejscu szycia dookoła buta, ale jest to tylko tutaj z przodu na, dokładnie chyba na jednym bucie, tak, na jednym bucie. Jeżeli chodzi o wkładkę czy podeszwę, to jest ten but wykonany bardzo dobrze. Ja pochodziłam w nich trochę po domu, żeby zobaczyć, jak jest z ich wygodą. I powiem Wam, że naprawdę jestem mile zaskoczona, bo buty są lekkie, wygodne i myślę, że naprawdę będą one bardzo fajnie się nosić. Jeżeli, nie wiem, macie na przykład te buty oryginalne, to możecie wyrazić swoją opinię. Powiem Wam jeszcze, dlaczego skusiłam się na te buty. To po pierwsze, przeczytałam komentarz jednej pani, która napisała, że kupiła sobie buty oryginalne i zamówiła drugą parę z AliExpress, żeby sobie porównać, czy te buty się aż tak bardzo różnią, czy nie. I napisała, że po, nie wiem, nie pamiętam dokładnie, ale 3 lub 4 miesiącach użytkowania tych butów, dla niej oprócz tego, że jest różnica w cenie, te buty nie różnią się niczym. Obydwie pary tak samo się zużyły, tak samo zabrudziły, także to mnie przekonało do zakupu tych butów. Ja zazwyczaj, tak jak już Wam wcześniej wspominałam, jeżeli kupuję coś z aukcji ukrytych, to naprawdę czytam opinie innych osób i staram się zamawiać z takich aukcji, gdzie ktoś już te buty czy inne tam rzeczy na przykład posiada i ma jakieś zdanie. Więc tak jak już Wam wspominałam, buty są naprawdę super wykonane i wyglądają naprawdę prześlicznie. Jeżeli chodzi o te buty, to były one dostępne w przeróżnych wersjach kolorystycznych. Ja zdecydowałam się na biało-złote i jestem nimi po prostu zachwycona. Oczywiście pokażę Wam też dokładnie z bliska, jak one wyglądają, żebyście sobie po prostu mogli zobaczyć.
W dzisiejszym filmiku na temat aukcji ukrytych to już wszystkie rzeczy. Mam nadzieję, że niedługo dotrą do mnie kolejne rzeczy, które znalazłam na aukcji ukrytej i będę mogła podzielić się z Wami moją opinią na ich temat. Ja się z Wami żegnam i zapraszam Was serdecznie do subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam!